Tego imienia. Pan burmistrz może powie to imię tak na głos, a ja powiem, kto to wygrał. Imię jest...
Oczywiście wśród wielu imion, które padały, były ciekawe propozycje, ale jury wybrało Serfik.
Brawo.
Otóż brawo, brawa dla pierwszej kozy, która będzie miała napis Serfik. Tutaj jeszcze dopowiem coś, co powiedziałem tam przy większość z Państwa, którzy udali się na odsłonięcie, słyszeli, że fundatorem tej pierwszej kozy jest firma Metal Press z Dolska. Bardzo im za to dziękuję, dlatego że zaangażowałem lokalne firmy i nie tylko w wsparcie tutaj tej trasy. I to się z powodzeniem udało. Dzięki temu nie trzeba było wykorzystywać środków z budżetu gminy, ale zachęcać też lokalny biznes, który przy okazji zyska informację o tym, że wspiera gminę Dolsk. Także bardzo dziękujemy. Serfik to jest pierwsza koza. 27 czerwca będzie montowana druga koza na ośrodku na Podrzechcie i 4 lipca będzie trzecia koza na punkcie widokowym. Ta trzecia koza będzie na największym kamieniu zamontowana na tym punkcie widokowym, także to jest wyzwanie logistyczne, żeby ten kamień tam umieścić. No ale to już jest nasze zmartwienie, żeby to się wydarzyło, także po 4 lipca będzie już można zwiedzać ten początkowy szlak Kóz i Róż z trzema kozami, a tak jak mówiłem już wcześniej, w kolejnych latach będziemy stawiali kolejne kozy.
Panie burmistrzu, na pewno nie będzie problemu z wniesieniem tego kamienia, bo z Dolska tutaj 3 tygodnie temu na Śnieżce szli wolonosiciele właśnie z gminy Dolsk i oni wnosili dzieci z niepełnosprawnościami i oni mieli po 60 kilo, także myślę, że sobie tutaj dolszczanie poradzą i ten kamień panu na pewno tam wniosą. A ja może ogłoszę, Centrum Promocji Kultury i Sportu ufundowało nagrodę właśnie za to imię, które zostało nadane Serfik i wygrała to pani, to imię wybrała pani Natalia Kubaczyk. Wiem, że dzisiaj jej nie ma, ale jest jej mama, więc zapraszam na scenę po odbiór nagrody. Panie burmistrzu, proszę. Także wielkie brawa dla pani Natalii, którą reprezentuje dzisiaj jej mama. Brawo!
Gratulacje serdecznie, proszę przekazać na ręce córki, tutaj skromny upominek. No i gratulujemy córce w tej sytuacji trafnego wyboru, ponieważ jury uznało to imię za najbardziej odpowiadające tej pierwszej kozie, a zatem Serfik. Dzięki pani córce, pani Natalii, tak będzie miała imię nasza koza.
Pani Natalii. I proszę nie uciekać, tylko zachęcić ją do następnych konkursów, bo również CPKiS będzie ufundowywało dalsze nagrody.